Kolejna tygodniówka, kolejny rok. To dwa tysiące dwudziesty piąty, ja wracam do pisania i nagrywania naszych krótkich opowiadań. Chciałbym w tym roku, by każde nowe odcinki pokazywały się pierwsze na YouTubie, a dopiero później na reszcie social mediów. Liczę, że w ten sposób więcej osób tutaj zawita. Tak czy inaczej, będę dalej pisać tak jak do tej pory i z czasem może uda mi się coś nowego stworzyć od siebie. Mówię bardzo cicho i delikatnie, bo jest dwudziesta trzecia u mnie. Wszyscy śpią. Tak czy inaczej, miło was znowu widzieć w komentarzach i miłego słuchania. Cześć. Jak tak się zastanawiam, to ciekawe, czy z tuneli można korzystać. Jak dobra jest tam wentylacja. W sumie bez prądu nie powinno nawiewać zbyt dużo z powierzchni. Powietrze dla mnie może śmierdzieć tęchlizną. Po tygodniu noszenia maski tak niewiele mi to przeszkadza. A tak przynajmniej sobie wmawiam. <laughs> Widzę coś, co przypomina zajazd. Kolumny, torowiska. Sprawdzam pomieszczenia, które nie są zamknięte. Widzę pierwsze ciało. Samotnie leży przy ostatnim stopniu. Dawno skóra skruszała na jego białych kościach. Dziurawe ubrania, torba i maska gazowa. Ha. Ambient tuneli gra w przestrzeni, a ja idę dalej. Otwieram drzwi, chyba do łazienki i kolejne ciała. Wszystkie przy jednej ścianie, w różnych pozach, wysuszone i pozwijane jak jesienne liście. Nie rozumiem. Nie widzę popękanych kafelków, ani też łusek po strzałach, a widzę tych wszystkich biedaków wręcz wspinających się po sobie, jakby przed czymś uciekali. Czas znaleźć miejsce na odpoczynek i nie myśleć o przeszłości. Spałem w kantorku. Były w niej szczotki, szmaty, wiadra i detergenty, których etykiety odkleiły się już dawno temu. A teraz spłowiałe i zwinięte leżały rozsypane na ziemi. Umościłem sobie leże niczym jakiś rosomak. Z tego, co było, włożyłem pustą puszkę na klamkę po wewnętrznej stronie drzwi. Spadając powinna mnie obudzić. Nic takiego nie nastąpiło. Spałem dziwnie głęboko, mimo snów, które do mnie przyszły.
Łuski odbijały się o kafelki, gdy blaski z wycelowanych luf kuły ostrym światłem wystrzałów po ruchomych schodach. Zabandażowane twarze, polane wodą, biegały do granatów z gazem łzawiącym i dymnym i rzucały je do wiadr wypełnionych wodą albo przykrywały je płachtami. Słychać było krótkofalówki i ciężki oddech obrońców, gdy gromy po tunelach przestały się roznosić. Ktoś podniósł głos. Wszyscy krzyknęli z triumfem. Straże patrzyły zmęczonym wzrokiem na muszki swoich karabinów skierowanych ku górze. Jak fluorescencyjne martwe światło raziło ich prosto w oczy, nie dając wytchnienia źrenicom. Nagle mnóstwo puszek z sykiem posypało się po schodach, a światła nagle zgasły. Obrońcy zrobili to, co zawsze. Zakryli te puszki, które znaleźli. Inni patrzyli na nie zdziwieni, gdyż nie wydobywał się z nich żaden dym. Trzask i uderzenia przeturlały się po szybach wentylacyjnych. Obrońca popatrzył pod swoje nogi i zobaczył krew. Krew spływała z oczu, ust, nosa i uszu. Gdyby nie czerwień, miałoby się wrażenie, że płaczą. Strach przelał się tym po twarzach, gdzie było widać symptomy. W rezygnację lub w złość. Jedni porwali broń i z czerwoną ślepotą gnali ku schodach, strzelając na oślep. Po chwili walili tylko w zamknięty właz. Byli tacy, co kończyli z sobą, nie czekając na rozwiązanie. Ci, co mieli strach na twarzach, biegli głębiej, krzycząc, by wszyscy uciekali. Zakrwawiona postać wpadła na peron. Zebrani ludzie zaczęli biegnąć w każdym kierunku. Niektórzy stali, wpatrzeni w swoich bliskich, którzy próbowali bezradnie zmazać krew ze swojej twarzy. Wszyscy gdzieś biegli. Jedni wbiegali do łazienek i pomieszczeń gospodarczych. Większość pobiegła w tunel. Jak, jak najgłębiej, jak najdalej. Cisza peronu, pozostawione walizki i inne rzeczy. Osoba, która krzyknęła, przystanęła na skraju schodów, trzymając się kurczowo ściany. Powoli osunęła się na schody, skurczając się ku sobie.
Nie wiem, ile czasu minęło. Zaschło mi w gardle. <clears throat> Czułem dziwny spokój. Zwilżyłem usta, ściągnąłem puszkę i uchyliłem drzwi. W oddali przywitała mnie leżąca przy schodach postać. Jedyna, jaka tutaj została. Ubrałem maskę i sprawdziłem jeszcze raz, tym razem spokojnie, łazienki i inne miejsca. <laughs> Jakimś cudem znalazłem w starym zbiorniku wodę. Przefiltrowałem ją stojącym w dawnej kuchni filtrem węglowym i przelałem do osobnej butelki. Małe zwycięstwo. Nie znalazłem niczego wartościowego. Stałem wpatrzony w ciemność, gdy obracałem głowę raz w lewo, raz w prawo, decydując, w którą stronę pójdę tego opuszczonego tunelu. W głowie słyszałem świst wypchanego powietrza przez metalowe węże, które kiedyś tymi tunelami przejeżdżały. Kiedyś była to codzienność, a nikt z nas nie znał końca świata. Wysunąłem z kieszeni monetę. Orzeł lub reszka, prawo lub lewo. Strzeliłem palcami i złapałem monetę w locie. Popatrzyłem przez dłuższą chwilę na wynik i ruszyłem.